Na wstępie chciałem zaznaczyć, że nagrywam ten materiał przed premierą szóstego odcinka drugiego sezonu serialu Severance i wraz z jego premierą wszystko może zostać albo potwierdzone, albo wszystko może okazać się kompletną bzdurą. Drugi sezon wprowadza bardzo dużo nowych elementów. Poznajemy znacznie więcej niż tylko bliski obszar pracy działu M D R. Nowe lokalizacje, nowe role, nowe szczegóły historii Lumon oraz nowe postaci. Jedną z tych postaci jest panna Huang, która jest zastępczynią nowego kierownika działu rozdzielenia. Wprowadzona w pierwszym odcinku nie zdradza o sobie zbyt wielu szczegółów. Nie wiemy o niej praktycznie nic, oprócz jednej bardzo ciekawej poszlaki, która jest bazą tego materiału. W piątym odcinku Huang wydaje się delikatnie przeginać i podważać kompetencje swojego szefa, kiedy Milchick organizuje pogrzeb dla Irvinga. Mówi mu, że nie powinien się na to zgadzać, ponieważ pozwala im to myśleć o sobie jak o ludziach. Sugeruje to, że Huang nie jest rozdzielona. Gdyby Huang była rozdzielonym pracownikiem Lumon, odczuwałaby jakąś empatię wobec innych Ini. Jako Ini zrozumiałaby, że pracownicy M D R nie są mniej ludzcy niż ona sama i nie traktowałaby ich wyłącznie przez pryzmat ich pracy. Fakt, że ich dehumanizuje, sugerując, że Milchick nie powinien pozwalać im czuć się jak ludzie, wskazuje na to, że nie ma pojęcia, jak to jest być Ini. Teraz słuchajcie tego. Bardziej prawdopodobne jest, że to dziecko, którym w sumie wydaje się być, przeszło pranie mózgu. Od najmłodszych lat wpajano jej filozofię Kiera. Jest tak pochłonięta swoją pracą, że powtarza jedynie to, czego nauczył jej system Lumon. Milchick kwestionuje firmę, ponieważ był dorosły, kiedy dołączył do firmy i potrafi myśleć samodzielnie. Pannie Huang, w przeciwieństwie do Seta, prano mózg od najmłodszych lat, tak aby ślepo wierzyła w wartości Lumon. W trakcie oceny wydajności pracy Milchick jest krytykowany za bycie zbyt miłym wobec Ini i traktowanie ich jak ludzi. Doradzono mu, by zacisnął pasa i stał się bardziej asertywny. Jeżeli pamiętacie, to w odcinku panna Huang doradziła Milchickowi dokładnie to samo, ale jeszcze przed tą okresową oceną, co tylko podkreśla, że nie zna nic oprócz wartości Lumon. Oczywiście jak spojrzymy na pannę Huang, to widzimy dziecko. Dziecko, które powinno chodzić do szkoły, a nie pracować jako zastępca kierownika w Lumon. Trudno nie zastanawiać się, czy nie kryje się za tym coś więcej. Zastanawiając się nad jej osobą, oglądając drugi sezon rozdzielenia, nie trudno oprzeć się myśli, że jest bardzo podobna do pani Casey. Jest posłuszna, robotyczna i traktuje swoją pracę zbyt poważnie. Serial jeszcze nie ujawnił, co stało się z panią Casey i jak to się stało, że martwa żona Marka trafiła do Lumon. Serial natomiast sugeruje, że Lumon znalazło sposób, by zdobyć ciało Gemmy z kostnicy i jakoś ją ożywić, by stała się takim stałym Ini. Zastanawiałem się, czy Huang również nie zginęła w świecie zewnętrznym, a później została ożywiona, by stać się stałym współpracownikiem Lumon. Teraz przyszykujcie sobie popcorn, bo będzie naprawdę ciekawie. Jak dotąd włożyłem wam do głowy pewien pomysł. Pomysł, że panna Huang nie jest tym, kim się wydaje. Nie jest po prostu sobą. No ale rozwińmy temat.
Jak wspomniałem, panna Huang to młoda dziewczynka, która pracuje w Lumon jako zastępca kierownika działu rozdzielenia. Zniknięcie Gemmy w pierwszym sezonie i pojawienie się Huang w drugim nie jest przypadkowe. No po prostu nie może być przypadkowe. Rozdzielenie jest pełne tajemnic i trudnych do odpowiedzenia pytań, ale jednym z największych punktów fabularnych serialu, przynajmniej w momencie nagrywania tego materiału, jest śmierć żony Marka Gemmy. Zanim Mark został rozdzielony, jego żona Gemma zginęła w wypadku samochodowym. Jednak po tym jak Ini Marka trafiło do świata zewnętrznego na końcu sezonu pierwszego, odkrył, że Gemma i Casey, doradczyni wellness w Lumon, to ta sama osoba. Teoria, według której Huang ma związek ze śmiercią Gemmy, opiera się na krótkiej wypowiedzi, kiedy Huang ujawnia, że kiedyś pomagała ludziom na przejściach dla pieszych. Gemma zginęła w wypadku samochodowym. Huang kontrolowała przejścia dla pieszych. Zaczyna wam się rozjaśniać? Teoria mówi o tym, że Huang miała jakiś związek z tym wypadkiem. Może Gemma potrąciła pannę Huang na przejściu na pieszych, a potem obie zostały oddzielone? No tego się prawdopodobnie nigdy nie dowiemy. Jeśli tak było, Lumon mógł oddzielić je tuż przed ich śmiercią albo w jakiś sposób oddzielić je później. Może Gemma nie żyje w rzeczywistości, ale jej oddzielona wersja, czyli Miss Casey, jest cała i zdrowa. Ta teoria, jeżeli prawdziwa, nie tylko dowodziłaby, że Lumon oddziela ludzi tuż przed śmiercią, ale także pozostawiałaby pytanie dotyczące tego, co sprawiło, że Gemma i Huang były kandydatkami do oddzielenia oraz jak pasują do większej historii Lumon. Wyjaśniłoby to również, dlaczego Huang jest taka młoda. W rzeczywistości teoria o Huang otwiera drzwi do wielu innych teorii na temat tego, czym zajmuje się Lumon i jakie są intencje rodziny Eganów. Na przykład, jeśli Huang została oddzielona, ale jej Auti nie żyje, oznaczałoby to, że dziewczynka jest tylko wewnątrz Lumon, istnieje tylko w Lumon. Jej Ini byłoby zasadniczo zaprojektowane, aby stać się idealnym pracownikiem bez jakiejkolwiek szansy na ucieczkę z Lumon. Posiadanie Ini bez Auti pozwoliłoby Lumon stworzyć idealnych wyznawców Kiera. No i tak właśnie zaczynają się różnego rodzaju sekty. Jednak jeśli Lumon oddziela ludzi, którzy są blisko śmierci, no to problem staje się bardzo ciekawy. Osoba, która powinna zniknąć ze świata rzeczywistego, jest zmuszona do istnienia w bezdusznym miejscu pracy, nie wiedząc, kim tak naprawdę była ani co się z nią stało. Oprócz teorii, że Huang była odpowiedzialna za śmierć Gemmy, istnieją inne dziwne teorie. Na przykład taka mówiąca, że może być córką Gemmy i Marka. Gemma była w ciąży w momencie swojej śmierci, a Lumon zaopiekowało się dzieckiem. Wielkim problemem w tej teorii jest jednak to, że Huang ma jakieś, no nie wiem, między dziesięć a piętnaście lat, a Gemma zginęła zaledwie dwa lata temu. W ten sposób wcześniejsza teoria jest znacznie bardziej prawdopodobna. Wiek Huang, śmierć Gemmy i inne dziwne rzeczy, które dzieją się na korytarzach M D R, Dowodzą, że w serialu istnieje taka dziura fabularna, dziura tematyczna, no a jeżeli wszystko jest robione zgodnie z jakimś tam planem, no to ja nie wiem, co się tam tak naprawdę odwala. Posłuchajcie tego. Przy dokładniejszej analizie błąd związany z czasem wcale może nie być tak naprawdę błędem. W piątym odcinku pojawiło się coś, co później zostało wyjaśnione. To znaczy chodzi o to, że twist ze zmianą Helly R na Helenę został zapowiedziany już w drugim odcinku, a rozwiązany w czwartym i piątym. Prawdopodobnie sytuacja z piątego odcinka zostanie wyjaśniona nieco później, no i to wyjaśni problem teorii córki Gemmy i Marka. Rozdzieleni pracownicy nie zastanawiają się, który jest rok w prawdziwym świecie. Ten problem zostawiają swoim Auti. Podczas fikcyjnego pogrzebu Irvinga za Dylanem jest plakat, z którego dowiadujemy się, że Irv zakończył swoją pracę w kwartale osiemset osiemdziesiątym drugim. Przyjmijmy, że kwartał w Lumon trwa tyle co prawdziwy kwartał, czyli trzy miesiące. osiemset osiemdziesiąt dwa kwartały to dwieście dwadzieścia lat i sześć miesięcy. Z filmiku instruktażowego wiemy, że Lumon powstało w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym, więc teoretycznie powinien być dwa tysiące osiemdziesiąty piąty rok. Jest kilka szczegółów, które dyskredytują tą teorię. Prawo jazdy Marka S. ujawnia, że urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Twórca serialu powiedział, że rozdzielenie dzieje się w alternatywnej linii czasowej osadzonej mniej więcej w naszej teraźniejszości. Przez te rewelacje ciężko odkryć znaczenie kwartału osiemset osiemdziesiątego drugiego. Chyba że Lumon kontroluje czas. Wtedy Huang może być klonem Gemmy, może być jej córką, a nawet jej matką. Może być kimkolwiek. Wskazują na to różne poszlaki. Pilot serialu sugeruje, że Mark spędził w Lumon ponad dwadzieścia cztery godziny zamiast ośmiu godzin. No i ta kwestia pomiędzy sezonami z tymi pięcioma miesiącami jakoś nie daje mi spokoju. Mark ma również problemy z ogarnięciem życia poza firmą, ma zanik pamięci i wszystko zaczyna się zlewać. Petey w pierwszym sezonie wspomniał o rozdzieleniu jako posiadaniu dwóch różnych żyć z dwoma różnymi przeszłościami, które nagle zostają ze sobą zszyte. Wszystko, co nam do tej pory pokazano, jest bardzo dziwne i zarazem bardzo ciekawe. Czy Huang to klon Gemmy? Czy Lumon miało coś wspólnego ze śmiercią Gemmy? Czy Lumon zakrzywia czas w M D R, czy w ogóle w siedzibie Lumon? Wszystko to powoli zaczyna się układać w taki jeden wielki, ogromny obraz, no ale na razie jest on dość niewyraźny. No i jest to zdecydowanie serial godny polecenia. Jeżeli nie wiecie, czym jest rozdzielenie na Apple T V, no to gorąco polecam. Jest to jeden z najlepszych seriali, jakie oglądałem w tej dekadzie. Na razie.